Moi drodzy, lotniskowe służby operacyjne, klasa wojskowa, niesamowicie dużo działania i ten, który to działanie Wam zapewni w 100%, to mój kolejny gość, Marek Idaszek. Zapraszam Cię, Marek.
Witam, witam.
Witam, mam nadzieję, że czujesz się dobrze, że się nie denerwujesz, bo wiesz, ostatecznie nie przejmuj się, słucha nas tylko kilka milionów ludzi.
Dziękuję. Damy radę.
Damy radę, tak? No to słuchaj, konkretnie, bo niewątpliwie zacznę od tego, co to znaczy, że klasa wojskowa w lotniskowych służbach operacyjnych to certyfikowana klasa, to piąta certyfikacja zdaje się, tak?
Tak jest.
Dokładnie to brzmi.
Mamy w tym momencie klasy w szkole certyfikowane w ramach certyfikowanych klas wojskowych. Piątą edycję prowadzimy, staramy się o piątą edycję. Swoją drogą trwa pierwszy rok OPW, czy Oddziału Przysposobienia Wojskowego.
Mhm.
Wszystko prowadzone jest pod opieką Ministerstwa Obrony Narodowej, gdzie ministerstwo koordynuje, kontroluje, sprawdza,
Mhm. Czy tylko koordynuje i sprawdza, czy mamy z tego tytułu, no właśnie, jakieś korzyści i to konkretne korzyści, a właściwie nie tyle my, co nasi uczniowie.
ale także pomaga.
Jakie to są korzyści, Marek?
No powiem po kolei. Na dzień dobry uczeń otrzymuje w ramach tych programów umundurowanie, cały zestaw <clears throat> na zajęcia, mundur, plecak, rękawiczki, czapki.
Fantastyczna sprawa, bo jest to duże odciążenie finansowe dla rodziców, prawda?
Tak, to jest duży bonus, to w tym momencie dziękujemy.
A jednocześnie cała klasa
Jednakowe umundurowanie, czy to będą zajęcia w jednostce wojskowej, czy uroczystości patriotyczne, czy w ogóle wyjście w teren, to nie powiem po wojskowemu, ale musi być jednakowo.
pełna profeska. Mhm. A dla kogo przeznaczony jest ten kierunek? Jakie cechy, jakie predyspozycje powinni uczniowie posiadać, żeby rzeczywiście zapisać się właśnie do technikum lotniskowych służb operacyjnych, do klasy wojskowej?
Wszystkich chętnych. Każdy absolwent klasy ósmej, który by chciał troszkę inaczej się uczyć niż w klasie, powiedzmy, powszechnej, zapraszamy. Tu głównie młodzież, która myśli o kierunku wojskowym, czy ogólnie mundurowym, ale też uczniowie, którzy chcą aktywnie czas spędzać. Nie tylko 8 godzin lekcyjnych w szkole, ale też wyjazd na poligon.
Muszę Cię o to dopytać, muszę Cię o to dopytać, bo wiesz, aktywnie, aktywnie, co dzisiaj mamy z tej aktywności?
Tak?
Siedzimy na zdalnym nauczaniu czy zdalnej pracy i ta aktywność rzeczywiście zeszła na plan dalszy. Przecież wiemy doskonale, że Twoje zajęcia, te dodatkowe zajęcia, to jest full rzeczywiście, ale ciężkiej pracy fizycznej, tak? Ta aktywność naprawdę jest dosyć tutaj wymagająca. Proszę nam opowiedzieć, na czym polegają te wyjazdy w teren.
No dokładnie, jeśli chodzi o pandemię, to troszkę jesteśmy ograniczeni, chociaż radzimy sobie. Przepisy pozwalają na robienie zajęć praktycznych w terenie, ale też szczegóły. No tu mamy zajęcia teraz na poligonach, wyjazd na poligon, gdzie praktycznie uczniowie swoją wiedzę pokazują, czy ją w ogóle mają, czy nie, albo po prostu się uczą. Zajęcia na strzelnicy, czy to będzie strzelnica tu na Środzie Wielkopolskiej, czy obiekty w Dolsku koło Śremu, czy Nietoperku na ziemi Lubuskiej. Dalej zajęcia w lesie, technika przetrwania, bytowanie.
No właśnie, mamy tutaj survivalowe dokładnie wyjazdy, tak?
Mamy też grupę, która czuje klimat niesamowicie i czy mróz, czy nie mróz, czy góry, czy niziny, to spanie w terenie, nie w ośrodku, ale w namiocie.
Ja jako kobieta Cię muszę dopytać, czy tutaj mamy jakiś parytet, równo dziewczynki, równo chłopcy, czy rzeczywiście chłopcy bardziej się jarają tą wojskowością, tak mówiąc potocznie, czy jednak dziewczynki też mają zapędy do tego, żeby się tak wysilać?
Nie ukrywajmy, że jest odrobinkę mniej dziewczyn, ale to są takie już dziewczyny, kobiety, przepraszam, kobiety, które czują ten temat,
Mhm. Poprawność polityczna to w tobie jest, Marek. <laughs> Bardzo dobrze, słusznie.
żyją tym i mamy też absolwentki, które służą, czy to w wojsku, czy w policji, czy w innych służbach mundurowych.
No właśnie, słuchaj, bo od razu się zapytam o to, jakie są możliwości po tym kierunku z pracą, bo ty już powiedziałeś, już służą, służą, tu służą, tam służą.
Mhm.
No właśnie, to powiedz mi, gdzie można ubiegać się o pracę w kierunku lotniskowe służby operacyjne?
Powiem tak, nasza młodzież, jeśli chodzi o kierunek wojskowy, na koniec nauki, certyfikacji czy OPW zdaje egzamin w jednostce patronackiej, to są jednostka na Krzesinach i zdanie tego egzaminu, ukończenie certyfikacji daje wymierne korzyści. Jeśli startuje młody człowiek do szkoły oficerskiej na przykład, ma dodatkowe punkty przy rozmowie. Podobnie jeśli młody człowiek myśli o wojsku od podstaw, od szeregowego czy w innych formacjach mundurowych, też ten certyfikat jest brany pod uwagę na korzyść ucznia.
No właśnie, czyli to nie jest tylko kwestia tego, że on może sobie pomyśleć o tym, że tam będzie pracował. Zaraz cię dopytam, gdzie konkretnie służył, tak, tak, ale widzisz, to jest ten język branżowy.
W przerwie służył, jeśli można. Przepraszam.
Natomiast no, ja laik, bardzo dobrze mnie poprawiłeś, bardzo dobrze mnie poprawiłeś właśnie.
To przepraszam, ale
To nie tylko on może pomyśleć sobie, że mógłby tam wstąpić w szeregi po to, żeby służyć, ale nawet ma jakby pierwszeństwo, tak? Jest możliwość tego, że zwrócona zostanie uwaga na to wszystko, co zdobył uczeń podczas tych 5 lat technikum.
dokładnie Ministerstwo Obrony Narodowej od paru lat promuje takie kierunki kształcenia, gdzie młody człowiek przygotowuje się do służby wojskowej.
Mhm.
W trakcie nauki, pracy, praktyk zdobywa umiejętności. I ci młodzi ludzie są dzisiaj promowani, jeśli chodzi o szkołę oficerską na przykład.
Fantastycznie. No właśnie i teraz gdzie, Marek? Gdzie oni mogą później ubiegać się o pracę? Z kim my współpracujemy? Może zacznijmy od tego, z kim my współpracujemy jako szkoła?
Tak jak wspominałem, mamy jednostkę patronacką, jednostkę na Krzesinach, dokładnie 31. bazę lotnictwa taktycznego Poznań-Krzesiny, taktycznego, gdzie jeździmy na zajęcia od roku 2008, więc już kawał czasu, tam spędzamy czas.
Lotnictwa jeszcze taktycznego, aha. Mhm. No ale to jest właśnie to doświadczenie, nie? Możemy mówić o tym, że rzeczywiście to jest już kwestia takiego, wiesz, takich dobrych praktyk, długiego doświadczenia. No.
Dokładnie, tutaj każdy nowy dowódca jednostki wita nas bardzo pozytywnie, przychylnie i z dobrej oczywiście strony.
Znają Was tam z tej dobrej strony. <laughs>
Jeśli dalej w temacie lotnisk, to lotnisko na Ławicy w Poznaniu i za chwilę będzie jeszcze kwestia lotniska na południu Polski, w okolicach Krakowa. Takie są ostatnie informacje, że dobrze pójdzie na lotnisku w Balicach.
Fantastycznie, fantastycznie.
Jeśli chodzi o inne jednostki wojskowe, to mamy uczniów, absolwentów służących dzisiaj w jednostkach w Śremie, w Poznaniu, w Świętoszowie, w Warszawie. W lipcu nasz absolwent będzie kończył szkołę oficerską we Wrocławiu, trafi do Warszawy za chwileczkę.
Fantastycznie, czyli ta współpraca właściwie rozkłada się na całą Polskę. My mamy kontakty właściwie w każdym miejscu w Polsce, tak? Tych kluczowych oczywiście miejscach, które nas interesują.
Powiem tak, na 5 rodzajów sił zbrojnych naszych absolwentów nie ma w marynarce wojennej.
Jeszcze, Marek, dodajmy jeszcze.
No tutaj my z nizin, ale pozostałe 4 rodzaje, w niektórych pojedyncze osoby, w niektórych dużo więcej, są nasi absolwenci obecni.
To jest Twoja pasja, prawda?
Tak, lubimy to.
To jest Twoja pasja. Czy mógłbyś jednym zdaniem zachęcić naszych uczniów do takiego wyboru właśnie, wyboru Technikum Lotniskowych Służb Operacyjnych?
Używając języka takiego kulturalnego, nie wojskowego, prostego, to zapraszamy. No. Bo ja bym powiedział inaczej, ale nie wypada mi.
Ja się wcale Markowi nie dziwię, słuchajcie, że on nie jest w stanie jednym zdaniem opowiedzieć o tak fascynującym kierunku, jakim jest właśnie Technik Lotniskowych Służb Operacyjnych. Marek, bardzo Ci dziękuję.
Ja dziękuję za rozmowę.
Fantastyczna rozmowa, pasjonująca, interesująca. Dziękuję, Marku.
Dziękuję.